Jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku udało mi się przygarnąć dwóch nowych graczy. Dzięki nim udało mi się naprawdę sprogresować naprzód. Lecz był mały problem, albowiem plemię małpiatych też również rozrastało się w potęgę. Z biegiem czasu małpiaci również zaczęli zagłębiać się na Extinction. I pewnego razu, kiedy robili zrzuta, postanowiłem ich zaskoczyć. Jakiś czas później, zbierając rzeczy na Ragnaroku, po raz kolejny spotkaliśmy małpiatych.
Gdzie jesteś? Powiedz, gdzie jesteś.
Pod kręgosłupem jestem przy cave'ie. Kurwa, mroży mnie cały czas. Ja uciekam, ale już papa będzie, bez staminy.
Ja regenerację robię szybko.
Lipa w chuj, ja HP nie miałem. Mrozi cały czas? Zamroził mnie, dobra, papa.
Spokojnie jeszcze.
7, nie, już padłem. Wpierdalam z buta. Pierdolony śnieżynka, kto to jest?
Osłania mnie, słyszysz?
Zamrażam go też.
Wy przy mnie jesteście tu może? Czy nie?
Tak, walczymy z nimi.
Ja mam zamrożonego Managmara.
Strzelam tu ze strzelby, ale to nie ma chyba dipsa w ogóle.
Wiwkę mają.
Ej, chodź, chodź na górę do mnie.
Ojebany jak mrozi.
Staminę regeneruje. Daleko jesteś?
Zabiłem jednego, jednego zabiłem, słyszycie?
Walę ze strzelby na blisko. Na plaży jestem naszej.
Zabiłem jednego, chłopaki.
Nie ty, kurwa.
Chodźcie do góry. Widzisz mnie?
Nie, ale wchodzę.
Ale gdzie jesteś, powiedz mi?
U góry, jestem na górze tej spalonej. Tak jakby pod pingwinem.
Zabili cię? Zabili cię? Ej, słyszysz mnie?
Mnie nie.
Marcina. Czy zabili Marcina?
Ja żyję, biegam z typem się tutaj na plaży biję, na tych, gdzie resp był nasz koło bazy. Napierdalam się z nimi cały czas, leci do mnie znowu.
Ja ich widzę, mrożą coś.
Ja zabijam tutaj ich Managmara.
Czy ty się z nimi tłuczesz?
Ja zabijam Managmara czerwonego. Dawaj go, dawaj go. Dawaj, tego zamrożonego, tego nie
Mrozi mnie znowu typ.
Zabiłem kogoś.
Zamrozi mnie, chuj dzieci.
Ej, zamroził mnie. Pomóż mi.
Ja go też. Walę go. Odmroził się.
Dobra, słuchaj, musimy odejść stąd.
Spierdala. Mnie z pompy typ próbował najebać. Kurwa.
Nie wiem, ile on ma HP ten man?
Schodzę na chwilę, żebyś się zregenerował szybciej. Dobra, jestem.
Zajebie zaraz tego nagramy ze strzelby. Też jeden. Drugi mana mi uciekł już.
Chłopie, ja muszę wrócić, bo ja nie mam HP.
Jest koło mnie.
Ja nie mam HP, ja muszę się wrócić.
Ale mnie zwyzywał typu na czacie, lol. Od najgorszych.
Jestem koło ciebie. Osłaniam cię, Jerzyki, jak coś.
Kogo osłaniam mnie?
Uciekli ode mnie. Gdzie walczycie podejdę?
Zabróć go, zabróć go, bo mnie zabije.
Czekaj, kurwa. Muszę wskoczyć, kurwa, wiesz?
Gdzie ja mam biec? Powiedzcie tylko.
Jesteśmy zaraz tam, gdzie się tłukliśmy na początku.
Dobra, krwawi chyba już, co?
Dobra.
Tak.
Pięknie. Coś miał?
Zlutuj go. Ej, typ, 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 typ tu jest.
Typ, typ, typ. Przy wodzie?
Typ, nie, zamroziłem go. Pomóżcie mi. Jestem przy szkielecie, przy szkielecie.
Dobra, biegnę.
A, lecę. Przy pierwszym czy drugim? A, dobra, widzę cię chyba.
Drugim, drugim.
Nie.
Dwóch jest.
Uciekł, uciekł.
Po tej walce zmyliliśmy się na zagładę, ale nie minęło naprawdę długo, żeby znowu spotkać małpiatych.
O fuck, rozwalili mi zbroję. Rąbane.
Są te ich działka, mógłbyś golema wjebać w sumie.
O kurwa. Nie, nie, nie bij nich, nie bij tych. Odbiegnij od nich. O, dawaj tego typa. Dawaj tego typa. Widzisz? Zabij. Ej, halo, halo, możesz?
No strzelam w niego.
Dobra, bij go, bij go, bij go, cały czas, cały czas.
Co, nieśmiertelny jakiś?
Ja się biję z typem, wiesz? Biję się z typem.
Gdzie?
Przy naszym działku gdzieś?
Nie, przerzuci ich. Ale dobra.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Uciekł już, dobra.
Ja uciekałem już, bo to zaczęli do mnie strzelać, wiesz?
Szkoda, bo akurat zleciałem.
A ja nie mam armoru.
Mhm.
O fuck! Dobrze, że spodnie strzelało. Szumar.
<laughs>
Ja piska. Ja muszę się chyba wrócić po zbroję.
Co, mam wsiadać na golema i lecieć tam, czy nie?
Nie, spoko, spoko.
Po tureta?
Nie, nie trzeba, nie trzeba. Ja zrobię tak, wiesz? Tam jest Managar nich, każę go atakować. Dobra. Nie podchodź tam, nie podchodź, odejdź, odejdź, tam jest działko, tam jest działko, stary.
Dobra, strzeliło raz do mnie, no. A nie, tylko jeszcze skałek z Monogarmu.
O, chodź tu, uważaj.
Mrożę go.
Dobra, mróż go cały czas, mróż go.
Już jest zamrożony.
Słyszysz? Mróż go cały czas.
Rozwalili mi ten leginsy, nie wiem jakim cudem. Coś bije do mnie bardzo.
On uśnie, stary. Albo nie uśnie? Uśnie, uważaj.
Co takiego?
Fuck!
No i tak, gościu usnął od tego mojego odurzenia, nie? Ale teraz jak sobie tak patrzę, to jestem na siebie strasznie zły, że nie udało mi się go zabić.
Oni, kurwa, kawaleria przyszła im. Słyszysz? Uważaj.
No. Pierdolę, tego gryfa trzeba było zniszczyć, mówiłem ci. To było od nich chyba.
Aha, ja nie widziałem tego gryfa. Cholera. O fuck! Zamrozili mnie. O fuck, strzela do mnie typ.
Gościa mroź.
Umrę, umrę. Umarłem. Zawołaj mojego Managmara i uciekaj, serio.
Oh shit. No to chuj.
Zawołaj mojego Managmara.
Dobra, biorę go.
Jotkę, jotkę.
Biorę go na siebie i spadamy.
Nie wiem. Oni wzięli moje rzeczy. No.
Co ty mrozisz coś?
A ja zamroziłem typa, wiesz?
Dobra.
Dawaj tego typa. Gryfa, gryfa pierw.
Gryfa dawaj.
Gryf ważniejszy, dobrze, bigo, bigo, bigo. Mamy go.
Zamrożony.
Stary, zamroził mnie typ. Wal gryfa, wal gryfa.
Mrożę tego typa, co ciebie mrozi. Mnie też zamrozili. Cholera.
Dasz radę jakoś?
Trzech typa jeszcze tu było. No to chuj. Ja uciekam, będę leżał.
Zamroziłem typa, uważaj.
5000. Dobra. W butę biegnie jakiś.
Ja gryfa walę, wiesz?
Dobra, stary, spadamy, ja nie mam HP już.
Dobra. Oni nie podnieśli moich rzeczy, wiesz? Tam cała paczka z moimi rzeczami leży.
Mhm.
O! FN zrobili. Jesteś tu? To ty?
Jestem, tak, to ja.
Dobra, słuchaj stary.
Tylko kuźwa, ja totalnie bez HP, nie? Jeżeli o to.
Spoko, spoko. Patrz na nich, spróbuj ich tak obijać, nie tam, czy coś.
Lecą do mnie, lecą, są przy mnie.
Uważaj tam.
Zamroziłem jednego.
Spoko.
Napierdalam go. Drugi przyleciał, uciekam.
To ja byłem.
O, chłop ma takiego loła, że panie.
Wszyscy tam mają loa, stary, ja takie full auto ich ciągnąłem, że szok.
Ta, nie podnieśli moich rzeczy.
Zbiera cię ktoś.
To ja byłem, to ja byłem.
A dobra, ty. Bajtuję tego typa za skałkę, Reksza. Za skałką może ich go zabijemy.
Zabrali rzeczy.
Nice, to ładnie.
Słyszysz? Zabrali.
Zabrałeś? A, oni zabrali.
Oni zabrali.
Okej. No to lipa.
Zabiłem Managbara im. To
Pięknie.
jest tego, oni mają tu działko, wiesz? Ja pierdzielę.
<gasps> Zajebiście, zbugowałem. Reksza im zabijemy.
Chłopie. Zabiłem kolejnego.
Pięknie.
Dobra, chodź tu, Managbara zabijmy. Zostaw tego Rexa, tam na nim nikogo nie jest.
Idę.
Managbary są trudniejsze do zabicia. Strzelają do...
Leży, pięknie.
Uważaj, bo strzelają do nas.
Fuck. Przy mnie jest typ jeszcze jeden.
To nie jest typ, to jest zwykły Managam, to jest bez właściciela.
Mrożę. Zamrożony, zamrożony.
Bierzemy go, bierzemy go, dawaj. Walą na tego Rexa.
Aha. Kurwa, jakby się udało, to był sztos. Chuj. Kurwa, stary, mam 1000 HP, ten Rex mnie w chuj bije.
Chodź pod działko, uciekaj, uciekaj. Możesz, jak chcesz, to możesz uciekać w sumie. Idź do bazy i wymień Managbara, jak chcesz.
Tak zrobię. Tylko nie mogę, staminy nie mam, stary. Weź zamroź tego Rexa, jak możesz, co?
Zamroziłem, zamroziłem.
Dzięki. Staminę odnawiam i uciekam.
Dobra, zabiłem kolejnego.
Pięknie. Kurwa, 5 managarmów już, tak?
Oni uciekli z rzeczami. Bali się. Stary, stary, stary.
Uciekli, tak?
Jak chcesz, to przelutuj tam rzeczy.
No.
Ja lecę do najbliższego terminalu, zobaczę, czy oni uciekają.
Teraz, żebym którykolwiek wziąć, kuźwa, nie mogę w ten kobola schować.
Fuck! Postawił gościu dział. Zabił Managmara, ale uciekłem. Uciekam, uciekam, mam tego.
Uciekaj, uciekaj.
Zabiłem po prostu typa, wiesz?
Mhm.
O, Boże, oni kolejne działka przynoszą.
Wiem, widziałem. Ja też się nabiłem na jedno. Dobra, mam nagram.
Zabiłem typa, zabiłem typa. Kolejnego.
Już biegnę.
Zaraz trafiłem typa.
Pięknie.
Potrzebuję Managmara, wiesz?
Wziąć ci bazy?
Możesz wziąć jednego.
Idę.
The fuck?
To był ostatni raz, kiedy zobaczyłem małpiatych. Jakoś na serwerze coraz bardziej się pogarszała, więc postanowiłem przestać na nim grać. I po jakimś czasie zacząłem grać na nowym serwerze. Ale to dowiecie się o tym później. I możliwe, że nawet zobaczymy kolejne walki z małpiatymi. Dzięki za oglądanie, no i cześć.
Ło, chłopie, co żem ja zrobił? Nie, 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 gorzej. Łe, co jest? What the fuck? Co?